Potomkowie Ezawa, Edomici. Oto potomkowie Ezawa. On to Edom. Porównaj rozdział 25, wers 25, wers 30, rozdział 32, wers 4, rozdział 36, wers 43. Ezaw wziął sobie żony spośród mieszkanek Kananu, Adę, córkę Elona Hittyty, Oholibamę, córkę Hiwwity. Hiwwity. Niektórzy na podstawie wersu 20 poprawiają na Choryty, wnuczkę. Niektórzy według wersu 24 przekład starożytny. Tekst samorycki i LXX czytają syna. Oholibamę, córkę Hiwwity imieniem Anna, wnuczkę Sibeona, i Basmat Izmaelitkę, siostrę Nebajota. Ada urodziła Ezawowi Elifaza, Basmat Reuela, a Oholibama urodziła Jeusza, Jalama i Koracha. Są to synowie Ezawa, którzy mu się urodzili w kraju Kanaan. Ezaw, zabrawszy swoje żony, synów i córki, całą czeladź swego domu, swoją trzodę i wszystkie zwierzęta oraz całe mienie, które sobie nabył w Kananie, udał się do ziemi Seir, daleko od swego brata Jakuba, gdyż zbyt liczne mieli stada, aby mogli być razem. Kraj, w którym przebywali, nie mógł im wystarczyć ze względu na ich dobytek. Udał się do ziemi Seir. Dodatek według Ezaw osiedlił się na wyżynie Seir. Ezaw to Edom. Oto potomkowie Ezawa, praojca Edomitów. Na wyżynie Seir. Oto imiona synów Ezawa. Elifaz, syn Ady, żony Ezawa, i Reuel, syn Basmat, żony Ezawa. Synami Elifaza byli Teman, Omar, Sefo, Gatam i Kenas. A Timna, która była drugorzędną żoną Elifaza, syna Ezawa, urodziła mu Amaleka. To są potomkowie Ady, żony Ezawa.
Oto synowie Reuela, Nahat, Zerach, Szamma i Mizza. Byli to potomkowie Basmat, żony Ezawa. A oto ci byli synami żony Ezawa, Oholibamy, córki Any, wnuczki Sybeona. Urodziła ona Ezawowi Jeusza, Jalama i Koracha. Oto potomkowie Ezawa, czyli synowie Elifaza, pierworodnego syna Ezawa, naczelnicy szczepów. Wyraz naczelnik powtarza się przed imionami męskimi w wierszach 15 do 18, wers 29 i tak dalej, wers 40 do 43. Naczelnicy szczepów: Teman, Omar, Sefo, Kenas, Korach, Gatam i Amalek. Są to naczelnicy szczepów w kraju Edom, synowie Elifaza, potomkowie Ady. Oto synowie Reuela, syna Ezawa, naczelnicy szczepów: Nahat, Zerach, Szamma i Mizza. Są to naczelnicy w kraju Edom, synowie Reuela, potomkowie Basmat, żony Ezawa. Oto synowie Oholibamy, żony Ezawa, naczelnicy szczepów: Jeusz, Jalam i Korach. Są to naczelnicy szczepów, potomkowie Oholibamy, żony Ezawa, a córki Any. Są to potomkowie Ezawa, a zarazem naczelnicy ich, czyli Edomitów. Oto synowie Seira, Choryty. Pierwotni mieszkańcy Kananu w tekstach klinowych Hurryci. Oto synowie Seira, Choryty pierwotni, mieszkańcy tego kraju: Lotan, Szobal, Sibeon, Ana, Diszon, Eser i Diszan. Ci to Choryci, synowie Seira, są naczelnikami szczepów w kraju Edoma. Synami Lotana byli Chory i Hemam, siostrą zaś Lotana Timna. Oto synowie Szobala: Alwan, Manahat, Ebal, Szefo i Onam. Synowie Sibeona, Aja i Anna. Ten to Anna znalazł gorące źródła na stepie, gdy pasł osły Sibeona swego ojca. A to dzieci Any, Diszon i Oholibama, córka Any. Synowie Diszona, Hemdan, Eszban, Jitran i Cheran. Synowie Esera, Bilhan, Zawan i Akan. Synowie Diszana, Us i Aran. Oto naczelnicy.
Szczepów Choryci: Lotan, Szobal, Sibeon, Anna, Diszon, Eser, Diszan. Są to Choryci, naczelnicy szczepów choryckich w kraju Seir. Oto królowie, którzy panowali w kraju Edom, zanim Izraelici mieli króla. W Edomie był królem Bela, syn Beora, nazwa jego miasta Dinhaba. A gdy umarł Bela, królem był po nim Jobab, syn Zeracha z Bosry. Gdy zaś umarł Jobab, królem był po nim Huszam z ziemi Temanitów. Gdy umarł Huszam, królem był po nim syn Bedada, Hadad, który zadał klęskę Madianitom na równinie Moabu. Nazwa jego miasta Awit. Po śmierci Hadada królem był po nim Samla z Masreki. A gdy umarł Samla, królem był po nim Szaul z Rehobot nad rzeką. Gdy umarł Szaul, królem po nim był Baal-Hanan, syn Akbora. A po śmierci Baal-Hanana królem był po nim Hadar, nazwa zaś jego miasta Pau, a imię żony jego Mehetabel. Była to córka Matredy z Mezacha. Oto imiona naczelników szczepów Ezawa według ich szczepów i miejscowości, nazwanych ich imionami. Zobacz przypis do rozdział 36, wers 15. Nazwanych ich imionami: Timna, Alwa, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenas, Teman, Mibsar, Magdiel i Iram. Są to naczelnicy szczepów Edomu według obszarów przez nich posiadanych. Ezaw to praojciec Edomitów.